Lotnicza historia Polski. 100 lat temu w polskim lotnictwie. 100 lat temu w Warszawie staraniem Komitetu Stołeczno-Wojewódzkiego Ligi Obrony Powietrznej Państwa uruchomiono kurs instruktorski modelarstwa. Jego kierownikiem został kapitan rezerwy pilot Wojciech Woyna. Asystował mu Kazimierz Błaszczyński. Szkolenie obejmowało część teoretyczną i praktyczną. Do części praktycznej zaliczano budowę modeli latających oraz redukcyjnych. Zajęcia odbywały się wieczorami w gmachu Szkoły im. Konarskiego. Na kurs zapisało się kilkadziesiąt osób, ale regularnie uczęszczało na zajęcia kilkunastu słuchaczy. Absolwenci otrzymywali prawo wykładania modelarstwa w szkołach, aczkolwiek wyposażone w modelarnie szkoły jeszcze wówczas nie istniały. Lotnicza historia Polski.